Sytuacja na światowym rynku lotniczym jest zła. To jest i tak za mało powiedzieć, bo nigdy nie mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, żeby niemal cały sektor lotniczy był uziemiony. Po miesiącu kwietniu, który był takim pełnym miesiącem nielatania, czy bardzo dużego ograniczenia latania, mamy dane. Światowy ruch lotniczy spadł o dziewięćdziesiąt cztery procent. Nigdy nie mieliśmy czegoś takiego. W związku z tym naturalnym się wydaje, że dochodzenie do sytuacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku trochę nam zajmie. Dwa, trzy lata, tak zazwyczaj wskazują analizy. Najbardziej, największy pesymizm mówi aż o okresie czteroletnim. Póki co, by powiedzieć o kilku danych. Rok dwa tysiące dziewiętnasty kończyliśmy kolejnym rekordem, cztery przecinek sześć dziesiątych miliarda przewiezionych pasażerów. W tej chwili wszystko wskazuje na to, że rok dwa tysiące dwudziesty zamkniemy wynikiem o połowę gorszym. Przychody na pewno spadną w okolicach pięćdziesięciu procent, to jakieś czterysta miliardów dolarów. Z drugiej strony mamy też już gigantyczną pomoc dla linii lotniczych, także dla przemysłu lotniczego, sięgającą około dziewięćdziesięciu miliardów dolarów z zapowiadanych stu dwudziestu miliardów, ale nawet pomimo tego mamy do czynienia z upadkiem piętnastu w tej chwili takich dużych linii lotniczych. Mamy do czynienia z przejmowaniem na przykład przez podmioty zewnętrzne, zarządzania niektórymi liniami, które po prostu się poddały i stwierdziły, że nie są w stanie skutecznie zarządzać sobą, nawet jeżeli są uziemione w tak trudnych czasach. I mimo tej pomocy, która trafiła do wszystkich linii amerykańskich, zapowiedziały one zwolnienia. Pomoc trafiła także do Airbusa, który przecież także zapowiedział około dziesięć tysięcy osób do zwolnienia. Pomoc trafiła do Boeinga, także kilkanaście tysięcy osób straci pracę. Tu sytuacja jest gorsza, bo problemy z pandemią nałożyły się na generalne problemy tego koncernu z produkcją chociażby samolotów MAX. Dodatkowo wiele linii zrywa kontrakty na dostawę samolotów. Póki co Airbus grozi sądem tym, tym liniom, które nie chcą rozmawiać na przykład o wydłużeniu terminu odbioru samolotów, ale dzisiaj mamy za dużo wszystkiego, jeśli idzie o lotnictwo, no, w porównaniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Za mało mamy chyba tylko optymizmu i pasażerów. Jeżeli branża będzie tak długo się odbudowywać, to wiadomo, że to są decyzje z jednej strony o wycofywaniu tej najstarszej floty, bo ona jest mało ekonomiczna, ale z drugiej strony przyjmowaniu mniejszej liczby samolotów niż ona wynikała z poprzednich zamówień, bo po prostu przez wiele lat nie będzie kogo tym wozić. Branża lotnicza Ktoś mówi, to są wielkie miliardy złotych, czy rzeczywiście powinny trafić do tych linii? Absolutnie szkody wynikające z upadku kolejnych linii lotniczych byłyby większe niż właśnie ta pomoc, która w tej chwili trafia, a w odbudowie gospodarczej dobre funkcjonowanie transportu, zwłaszcza lotniczego, pomiędzy kontynentami, bo przecież nie wrócimy do pływania statkami, jest rzeczą kluczową. Dlatego im więcej tego lotnictwa nam przetrwa, to nie tylko dla tej branży jako takiej, ale dla turystyki, a wiadomo, to jest składowa gospodarki, dla rozwoju biznesu będzie to zdecydowanie lepiej. Będziemy musieli oczywiście przygotować się na to, że nieco dłużej potrwa nasza odprawa. Ten czas będzie się wydłużał wraz z powrotem kolejnych osób na lotniska, gdzie będzie po prostu gęściej. Tłumów na razie nikt się nie spodziewa, ale oczywiście rygory, dopóki nie będzie zapewne szczepionki, muszą być zachowane. No i dobrze, żeby one były wszędzie takie same. To, co na pewno nas czeka, to maseczki, ograniczona oferta na pokładzie, ale jeśli idzie o same terminale, to tu już oprócz odstępu, który wszędzie musi być zachowywany w miejscach publicznych, będzie coś, czego nie spotyka się na przykład na dworcach kolejowych i nikt tam nie planuje takich obostrzeń, mierzenie temperatury oraz ograniczenie wstępu na teren terminala tylko do osób, które wylatują, a więc pożegnania już nie w terminalu, ale w domu albo przed terminalem. Nie będzie w moim przekonaniu, ponieważ to czyniłoby lotnictwo nieopłacalnym, żadnego odgórnego ograniczenia miejsc w samolocie do pięćdziesięciu procent czy do sześćdziesięciu sześciu procent w przypadku tego pomysłu nie zajmowania środkowych miejsc w rzędach samolotów, dlatego że to czyni nieopłacalnym lot. Żeby lot był opłacalny, zajętość musi wynosić co najmniej siedemdziesiąt siedem procent miejsc. A więc jeżeli będziemy się trzymać tych rygorów, które są narzucone, a powietrze w samolotach jest dwa, co dwie, co trzy minuty dokładnie filtrowane, to wydaje się, przynajmniej dotychczas nie było dowodów na to, że samolot jest takim źródłem, gdzie można się po prostu zarazić. To, co bardzo ważne, po, po tej, po tej pandemii, po tym pierwszym szoku, ci, co go przetrwają, będą musieli się zmierzyć też z drugą rzeczą, nieufnością do latania. Tutaj są badania pokazujące, że aż czterdzieści pięć procent ankietowanych mówi, poczekamy z najbliższym lotem tak do pół roku, żeby zobaczyć, że latanie pod względem epidemiologicznym jest bezpieczne. Więc podsumowując to wszystko, no bardzo ciężkie na pewno pierwsze pół roku dla branży, wychodzenia z tego szoku, a dwa, trzy lata do odbudowy i do niestety dopiero powrotu do sytuacji z dwa tysiące dziewiętnastego.